Witam ponownie. Teraz opowiem, jak zrobić e, rozciągliwe szkielety, ale dla uchwytów spline I K Handle. E, w I K Handle e, zwykłe R P albo S C było tyle łatwo, że można było je rozciągnąć, zmierzyć i zacząć liczyć. Tutaj mogą być e, drobne problemy, bo nie można złapać za uchwyt i rozciągnąć. Tu się łapie za e, werteksy. I przy okazji opowiem o e, Rotate Advanced Twist Control właściwie. A to może sprawiać pewne problemy. Jak się coś źle zrobi, to później apokalipsa i będzie się tylko denerwowało. Więc e, na początku, żeby nie było problemów, musimy sprawdzić Local Rotation Axis. Już widzimy, że jest źle, więc y, musimy zacząć naprawiać. Od razu to możemy zorientować do swojego rodzica, czyli bierzemy Orient i tutaj w Orientation None i to będzie zorientowane do swojego rodzica. Widzimy idealnie tak jak trzeba. A to już trzeba ręcznie wpisać um, oj, rotate minus R sto osiemdziesiąt na X, żeby było po drugiej stronie Y. zero i zero. Dobra, wszystko jest gitarka. Ok. E, teraz właściwie możemy to usunąć. Tu jest mam, mam taki mały przycisk Select e, minus H I, czyli za-, zaznacza całą hierarchię. Zaznaczymy powiedzmy tego jointa, wszystko w dół, a właściwie tutaj w tym wypadku w górę, ale w dół hierarchii zaznacza, więc jeżeli powiedzmy mamy to złapane i możemy jak ogon obracać. Taki mały rupolek, żeby było szybciej. A to Local Rotation Axis to jest po prostu skopiowane e, przez Control, gdzie to jest? Przez Control i Shift to Local Rotation Axis. Ok, więc teraz tworzymy nasz um, Spline Handle Tool. Tu już mówiłem mniej więcej, do czego są te opcje, więc już teraz nie będę mówił. Widzimy, I K Handle łapać nie możemy, tylko za pomocą tych e, vertexów. No byłoby fajnie, tylko że po pierwsze nieprzyjemnie się łapie, a po drugie nie można ich zresetować, bo widzimy, że nie mają zer. A takie wartości to nieprzyjemnie za-, zapamiętywać. Więc możemy dodać klastery, żeby ich kontrolowały. Wyłączmy tam relative, żeby było wyłączone. Dobra. Ok. G. G. Mamy trzy klastery. I teraz powiedzmy rozciągamy Pam, ładny resecik. Dobra. Teraz od razu możemy zrobić e, kontrolki. Zróbmy kółeczka. Tylko mm, co by było, od razu możemy wziąć pod uwagę osie obrotu, żeby się nie męczyć. Jak tu mamy X biegnie w stronę następnej e, kości. Więc tutaj w normal axis ustawmy też X. Widzimy X, to kółko od razu będzie zorientowane w, odpowiednio w stronę szkieletu, nie będzie trzeba dodatkowego obracać. Więc tak jak robiłem przy dłoni. kontrol G, żeby była grupa. Zaznaczamy naszego jointa, zaznaczamy grupę. Constrain parent z wyłączonym maintain offset jest. Teraz usuwamy constraina. Grupa już jest skonstruowana, super. NURBS circle jest na zero, wszystko pięknie. Teraz robimy drugie kółeczko. Też kontrol G. A teraz zróbmy sposobem drugim. Zaznaczmy ostatniego jointa, naciśnijmy P. I teraz w naszej grupie dajmy translate rotate na zero. To po pierwsze nam wszystko ładnie zorientuje, a po drugie to daje tyle, że względem swojego rodzica ta grupa nie ma, nie ma żadnej translacji ani rotacji, czyli jest dokładnie w tym samym miejscu i w takim samym obrocie jak, jak ten joint. Więc praktycznie to samo. Tylko o jednym trzeba pamiętać, żeby później z hierarchii go wywalić tą grupę. Shift P albo przeciągnąć i upuścić, albo edit, unparent, jak kto lubi. I teraz do kontrolki tego ostatniego klastera zróbmy kolejne kółko kontrol G. I zróbmy, żeby było dokładnie po środku między tymi dwoma. Więc zaznaczmy te klastery, zaznaczmy tą grupę Constrain Point. I widzimy, nieważne co te klastery będą robiły, to te kółko, choćby nie wiem co, zawsze będzie dokładnie po środku między nimi. Dobra, teraz by się przydało jeszcze je przenieść tutaj na tego klastera, żeby było w miarę i odpowiednio zorientować. Zaznaczamy kółko kontrol G, przenosimy tą naszą grupę z przyciągania do werteksów, obracamy o dziewięćdziesiąt stopni w Z. Dobra, prosto zwięźle na temat. Teraz sprawdźmy orientację. O, i widzimy, że tutaj jeszcze wymaga przeróbki. Wchodzimy do grupy strzałeczką w górę i obracamy, o właśnie w ten sposób, o minus dziewięćdziesiąt stopni. I teraz już jest gitarka. Dobra. Super. I teraz możemy dać mm, e, od razu może ten e, Advanced Twist, Twist Control. Więc zaznaczamy I K Handle, kontrol A, wchodzimy tutaj pod I K Solvers, Advanced Twist Control. OK. Tutaj World Up Type, Up Axis, Up Vector. Opcje trochę podobne jak w Constrain Aim, też jakieś up i tak dalej. Tylko zwróćmy uwagę, może tak, Up, czyli w, y, oś do góry, która to ma być. Wyobraźmy sobie, że to jest kręgosłup, postać się pochyla i oś do góry jest e, Y, więc e, weźmiemy tutaj Y i enable, widzimy, już coś się po, po przestawiało. I tak, World Up Type. We, we, weźmy Object Rotation Up, Start i End, czyli żebyśmy brali, obracali tymi, tymi obiektami, tymi kółkami naszymi yy, nasze kości. Więc up rotation Y naszego szkieletu i tutaj Y, Y, czyli dodatnia e, naszych, e, naszych kółeczek. Włączmy autoload, żeby nam się nie zmieniało. Kółeczka o bardzo finezyjnej nazwie NURBS Circle jeden. Dajemy w pierwszym i tu będzie chyba dwójka, jeżeli dobrze pamiętam. Ok, widzimy, wszystko już nam się wyprostowało. Ok, więc teraz sprawdźmy w boju, jak to będzie działać. Łapiemy z góry, obracamy, widzimy te, które są bliżej tego kółka, które obracam, obracają się bardziej, im dalej w dół, tym mniej, a ostatniego w ogóle nie rusza, bo jest kontrolowany przez tamte kółko. Teraz łapiemy drugie. Ok, wszystko pięknie, ślicznie. Nic się nie rzuca, nic się nie wywraca, nic się nie wykręca. Wszystko pięknie, tak jak powinno być. Super. Od razu usuńmy już Local Rotation Axis, już nie potrzeba nam tego widać, widzieć. Dobra, i teraz mm, jeszcze by się przydało, żeby mm, nasze klastery były kontrolowane przez te kółka. Więc mamy tutaj no, trzy opcje, albo nawet więcej by się znalazło. Albo je e, parentujemy do kółek normalnie, albo e, półka, e, czy constrainujemy za pomocą point constraint do kółek. Albo jest jeszcze trzecia ciekawa opcja. Zobaczmy, tutaj są ikonki takie winogrona powiedzmy, albo zielone kuleczki, jak tam kto woli. Naciskamy kontrol A. I w Shape Note tego klastera mamy Weighted Node i nazwę naszego obiektu, który jest uchwytem dla tego klastera. Więc możemy tutaj wpisać NURBS Circle jeden. To jest nasze najniższe kółeczko. Widzimy, po pierwsze ikonka straciła sens, nie ma już tych zielonych y, kuleczek, teraz jest ikonka pustej grupy. Robimy to w kolejnym to samo, tylko tutaj będzie trzy, bo w takiej kolejności było tworzone. Aj ty. Dobra, i tutaj będzie dwójeczka.
Super. Teraz to, te grupy możemy już wywalić, bo nie będą nam do niczego potrzebne. Są puste grupy. I tu nam zostały takie odpadki po klasterach, takie literki C. Możemy je też wywalić. E, wchodzimy kontrol A do atrybutów edytora i teraz musimy e, handle, nie, shape, e, właśnie, cluster trzy, handle shape, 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 shape node, gdzie to będzie? Object display, visibility. Zaznaczamy każdy kolejny i wyłączamy. Dobra, jest gitarka czyściutko. Teraz możemy nawet tego I K handle ukryć. Pozamiataliśmy. Ok, jest wszystko. Sprawdzamy w boju. Super. Już nam działa, wykręca. Dobra. To teraz przyszedł czas na rozciąganie. E, jak zmierzyć odle- tej długość tego szkieletu? Więc mierzymy długość naszej krzywej. To jest nasza krzywa. Mamy dwa sposoby. Co kto lubi. Albo polecimy z komendy arclen. Tutaj mamy w melu pokazane co i jak. Więc bierzemy arclen i tutaj musimy construction history, czyli w skrócie minus C H chyba. Yy, tak, C H. I albo piszemy true, albo dajemy jedynkę i nazwę naszej krzywej. To będzie curve one. Nic nie nazywałem jak zwykle. <laughs> Dobra. I zanim to jeszcze za, y, wrzucę, to pokażę może atrybut edytor. I tak, mm, widzimy tutaj jest y, min max value czternaście, tam sześć, dwadzieścia, sześć, dwadzieścia sześć. No i to jest właśnie ta długość, tylko że ona nam się nie będzie zmieniała. Powiedzmy rozciągamy tą krzywą, widzimy, jest na sto procent rozciągnięta, a długość zostaje taka sama. Więc resetujmy tego. Więc tutaj jak dajemy arcLength, to po pierwsze w tej naszej krzywej tworzy curve info node, a C H, czyli yy, historię, będzie się aktualizowało, jeżeli będziemy rozciągali tą krzywą. Dobra, dosyć ględzenia. Dajemy Enter, idziemy curve info. czternaście sześć zero dziewięć to jest mniej więcej to samo, co tutaj było, gdzie to było. czternaście, no troszkę inne, ale tam e, o grosze się różni. Nieważne. Więc jak teraz rozciągniemy, widzimy, rozciągnięte jest. Wchodzimy do naszego curve info, gdzie on jest, gdzie on jest.
Ok, i widzimy, jest dwadzieścia trzy, prawie dwadzieścia cztery. No właśnie, więc to nam działa. Ale jeżeli ktoś nie chce ględzić w takie jakieś e, dziwne sposoby, wpisywać maile i tak dalej, to jest druga opcja. E, też nie jest super hiper prosta w użyciu. Create Measure Tool Distance Arc Length Tool. Ok. I klikamy i jedziemy. O nie, nie po tej krzywej. I klikamy na tą krzywą i jedziemy po niej. Widzimy zero początek. I po kolei mierzymy sobie jej odległość. Dojdziemy do samego końca. Jest czternaście sześć zero dziewięć praktycznie w przybliżeniu. Tutaj dokładniejsze jest. Podaję, kurczę, pięć liczb po przecinku. Dobrze liczę, dobrze liczę, nie jestem ślepy, tak. I teraz mamy tak. Yy, musimy to podłączyć pod yy, nody. Sobie tutaj powiedzmy tylko rozciąganie albo rozciąganie i spłaszczanie, więc będzie krócej, bo będziemy potrzebowali tylko jednego noda bez condition, tylko wystarczy e, multiply divide. Więc jak to podłączamy? Jeżeli mamy e, curve info, to zaznaczamy tutaj tego curve info, dajemy e, Windows e, General Editors Connection Editor, ładujemy po lewej, widzimy curve info tu gdzieś jest, jest tutaj, widzimy, mamy arc length, to jest to, nasz długość naszej, naszej krzywej. Jeżeli dodaliśmy tutaj te cyferki przez Create Measure Tools e, Arc Length Tool, to na przykład wchodzimy do outlinera i to jest tutaj przymocowane. Żeby to zobaczyć, musimy włączyć Display Shapes. Z Shiftem rozwalamy całą grupę i mamy nasze Arc Length Dimension Shape. I to klikamy Connection Editor, Reload Left i tutaj na samym dole Arc Length, to jest to. I teraz możemy to połączyć powiedzmy z Multiply Divide, który nam się podoba, powiedzmy pod X-a. Dobra. Kopiujemy to po prostu z góry na dół. Bierzemy divide, czyli dzielenie. Teraz Connection Editor jeszcze raz odpalamy. Tym razem ładujemy nasze Multiply Divide noda po lewej, a po prawej po kolei ładujemy wszystkie nasze mm, jointy i podłączamy tak samo jak przy poprzednim rozciągliwym szkielecie pod skalowanie X. OK. OK. No i koniec. Pięknie. Teraz jeszcze możemy tego tutaj babolca ukryć, bo nam tutaj będzie rozpraszał. Więc wchodzimy do niego, Control A, Object Display, Visibility. Było, nie ma. Tutaj włączymy Shape Node. Wszystko pięknie, czyściutko, ślicznie. A teraz jeszcze sprawdźmy, czy działa.
Włączmy te nasze krzywe. Rozciągamy, widzimy, rozciąga się. Super. Tylko że na jedno trzeba uważać, bo jak no mało tutaj jointów jest i jeżeli będzie na przykład ten środkowy rozciągali, to właśnie widzimy tutaj ten nam wyskakuje. Strasznie w niektórych momentach to u trzy kilometry. Więc żeby to zmniejszyć, żeby to jakoś poprawić, to można e, zresetować, czyli usunąć połączenie w scale X tego ostatniego jointa, tego najwyżej. Break connection. I wtedy to już nie będzie aż tak bardzo rzucało, tylko tyle, że jak bardzo rozciągniemy, to widzimy, też są, są skalowane. Na ostatni nie i jest trochę dziura. No ale aż tak to chyba nie będziemy. Zresztą jak jest więcej jointów, to nie ma aż takiego problemu, chociaż zawsze coś tam może wyskoczyć. Okej, to będzie chyba wszystko o tworzeniu tych rozciągliwych szkieletów w I K Spline Handle Tool. Więc dzięki za oglądanie.